Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Podobnie jak Państwo liczymy, że będziemy świadkami niezapomnianego spotkania. Reprezentacja Polski kontra Hiszpania.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki.
Unai Simon nie rozczarowuje, co za interwencja! Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Bartosz Slisz usiłuje strzelać. To była interwencja do statystyk. Zobaczmy, jak wygląda wyjście.
No, teraz zrobiło się groźnie.
Szansa, by wyjść na prowadzenie. Rykoszet, oddalone zagrożenie. Poza tym, że będziemy jeszcze mieli rzut rożny. A teraz? Teraz bramkarz może mówić o szczęściu.
Że też to nie wpadło. Gdyby choć trochę zawiało, piłka wpadłaby do bramki po tej główce.
Strata biało-czerwonych. Czy wykorzysta tę okazję? Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre. Prowadzą zatem jeden do zera. Zalewski. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Uwaga, piłka w grze! Dobra gra Laporta. Pewnie wybił piłkę.
Niesamowite, jak blisko wyrównania była teraz przegrywająca drużyna. Wszystko wyglądało jak należy i tam musiała paść bramka, a jednak nie padła. Wszystko dzięki interwencji bramkarskiej.
Teraz oni mają piłkę. Zobaczymy, co z nią zrobią. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. Uwaga, to nie koniec akcji. A, wydawało się, że mogą mieć okazję. Nic z tego. Znalazła go piłka. Jak to wykorzysta? Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia.
I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona. Jest komu podać. Zagranie za linię obrony, uwaga! Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Morata ma mnóstwo miejsca. Dobrze teraz broni, brawo! No, szkoda teraz. Ładnie się złożył, wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
O, może być groźna akcja. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Może być groźnie. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Polacy rozpoczną rzutem rożnym. To świetna okazja do wyrównania. Trzymajmy wszyscy kciuki. Dośrodkowanie Zielińskiego. Mocna, górna piłka. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Druga połowa rozpoczęta. Tak jak Państwo, z niecierpliwością i nadzieją czekamy, by zobaczyć, czy Polacy dadzą radę strzelić gola na remis. Może coś być z tego podania. Uwaga, bomba z daleka! Z piłką Pedri. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Miała być kontra, tymczasem jest strata. Podanie górą za linię obrony. Próbuje uderzyć, uwaga! Unai Simon broni! No teraz w dobrym stylu uratował swoją drużynę przed stratą bramki. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie dało się tutaj precyzyjnie główkować. Obrona naciskała. Yamal. Dobra okazja na akcję skrzydłem dla Hiszpanii. Jest miejsce. Pedri w natarciu. Pedri ma szansę na strzał. Mamy bramkę! I to jaką? Oj, powiem ci, Jacku, że uwielbiam patrzeć na takie podcinki. Do tego trzeba naprawdę sporych umiejętności.
Yamal. Z piłką Pedri. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Uwaga, groźnie! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Strata biało-czerwonych. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Robert Lewandowski decyduje się na indywidualny rajd. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu.
Die Nummer acht, Fabian. Neu in der Partie, die Nummer zwölf, Alejandro Grimaldo.
Świetnie, skuteczna interwencja. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Morata teraz przy piłce. Czy zdoła strzelić? Obronił to. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany.
Zubimendi.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Oj, nie tak chciał to wybić. Nie dał szans na groźny strzał. Drużyny mają teraz problemy z uspokojeniem gry. Za szybko pozbywają się piłki. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Zdecydował się na akcję indywidualną. Ale ile można? Obrona się połapała. Wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Aj, nic z tego nie będzie. Pani arbiter oznajmia, że był spalony.
Dobry pomysł, obrona ma sporo szczęścia, tym razem jednak zadziałało zgranie ostatniej linii.
Ayoze Perez.
Proszę Państwa, co tutaj dużo kryć? To nie było udane spotkanie.